W takim punkcie, gdzie wymieniamy, właśnie wymieniamy euro, dolary i złotówki na hrywnę. Tu można, nie wiem, co to są za flagi jakieś.
Niech pani weźmie to, co wymienimy.
I tu tablica. Pokażę wam to, jak to wygląda. Właśnie idziemy do sklepu, a potem będziemy iść do restauracji. Tu gra panna, to jest, to jest, um, zapomniałem, jak się nazywa. Tu jest restauracja, może do niej pójdziemy. Jeszcze tu coś jest, nie wiem, co to tu jest. Jakieś bułeczki, coś tu jest. Jakieś, jakaś piekarnia. Właśnie jesteśmy przy takim pomniku. Nie wiem kogo. Takim o pomniku. I, i właśnie idziemy.
To kolanko trzeba.
Chodzimy na ten pomnik. Nie wiem dokładnie, kogo to jest pomnik. Jesteśmy tu na takim targu różnych starych zabawek i róż, różnych rzeczy. Tu są jakieś takie zabawki, plastikowe kubki, tu są jakieś książki. Tu też coś jest. Książki jakieś, takie liczydło.
Tu chciałem tam kartę, ale nie ma.
Dużo jest tu książek. I tu jest jakaś pizza czy coś. Patrzcie, nawet tu jest tramwaj taki stary. Nie, to nie. Patrzcie, tu jest fabryka czekolady. Nie, to jest chyba pizzeria. Tu jest jakiś sklep.
Rynek, tory tramwajów. Wszędzie flagi Ukrainy. Patrzcie, tu jest robot taki z Transformersów. Fajny robot. Jesteśmy we fabryce czekolady.
No.
Patrz, jak tam się czekolada kręci.
Patrzcie, tutaj pan robi rzeczy z czekolady. Widzicie?
Fabryka czekolady.
Tutaj popatrzcie.
Taka jest fabryka. Gdzie tu można kupować różne rzeczy. Czekoladki. Jakieś torty, czekolady można kupować. Koszulki, dużo rzeczy. Patrzcie, to są takie zajączki, króliczki. Po siedemdziesiąt dwie hrywny, po sześćdziesiąt dziewięć hrywien. Tu są po sześćdziesiąt dziewięć hrywien, a tu po siedemdziesiąt dwie hrywny. Z białej czekolady i z czarnej czekolady. Taka nawet jest ciężarówka czekoladowa za trzysta siedemnaście hrywien. Albo takie autko za sto trzydzieści dwie hrywny. Albo takie za dziewięćdziesiąt osiem hrywien i czterdzieści dziewięć hrywien. I takie cukierki za taki obraz za sześćset osiemdziesiąt hrywien. Sobie kupiliśmy takiego lizaczka, o takiego za dwadzieścia jeden hrywien. I idziemy już do kasy. sto dziewięćdziesiąt hrywien czy sto dwadzieścia hrywien. Kubki można kupić.
Gwiazdka nawet jest.
O, lizaki gwiazdkowe za trzydzieści dziewięć i trzydzieści jeden hrywien.
Ma, ja nie wiem, czy chciałabym gwiazdkę.
Co?
Nie wiem, czy chciałabym gwiazdkę.
No to tata już chyba płaci, więc już chyba nie ma... Tato, Tosia, ty wolisz gwiazdkę? Tosia woli gwiazdkę.
Ale to jest czekoladowa?
Tak.
Są też takie kubki, jakieś przypinki. Dużo fajnych rzeczy. Tam są jakieś magnesy. Pokażę wam te magnesy. Widzicie, tam są magnesy.
Co z tym magnesem?
No a my już widzimy się chyba na dworze. I tu jest też straszny tłok. Idziemy jeszcze, jeszcze wyżej. Tu jest chyba z siedem pięter. Idziemy jeszcze wyżej.
Hej, na polu jest ciemno.
Po schodach do góry. I jeszcze wyżej. Teraz chodzimy na dół. I jeszcze wyżej. Uuu, sufit szklany, patrzcie. Dobra. Tu coś jest. Tu jest jakaś restauracyjka.
Tu możemy sobie usiąść wreszcie. Wypić kawę, czekoladę.
Tak. Tu coś jest.
Jak fajnie.
Szukamy stolika. To są wszystkie zajęte.
I teraz szukamy stolika. Patrzcie. Idziemy na górę po metalowych schodach. I zobaczymy, czy tu może będą jakieś stoliki.
Tu jest taki balkon.
Uuu, taras widokowy. Taras widokowy. Patrzcie, jakie widoki.
Patrzcie, tam siedzą sobie na dachu. Widzieliście?
Patrzcie, ludzie siedzą tam na dachu.
No ale nie widać trzymek, tak jak pokazujesz. Musisz tak ustawić, żeby były o.
Gdzie?
No jak Szymonek się odsunie, to zobaczysz.
Patrzcie, tam jest zachód słońca. A tam coś się pali, dym się unosi. Się przyszły czekolady. Tu czarna dla taty, biała dla mamy, lody z posypaną czekoladą dla mnie i takie same dla Tosi.
Tak. Mnie.
Gorąca czekolada. Poleje się ją po lodach. Już trochę polałem, ale tu polałem, patrzcie. Łyżkę. I to za parę sekund powinno zastygnąć. O, widzicie? Tu już zastygło. Zastygło tu też. I zastyga ta czekolada. I to jest pyszne.
Mi już zastygła tak mocniej.
Właśnie jesteśmy w restauracji. Skończyliśmy już jeść. Tu jest majonez. Tu były frytki. Soczek jabłkowy tu był. Sól, pieprz, takie fajne mają dziurki. Na sólki, na soli są S, na pieprzu P. E, I tak, ja z siostrą zamówiliśmy frytki i żurek. Tata zamówił takie, takie różne są ogórki, kiszona papryka i kapusta. A to jest jakiś sos. I do tego tu jeszcze była szynka, papryczka, chlebki, jakieś tosty. No i ogólnie taka restauracja. No moim zdaniem nie jest zbyt, znaczy, no jest dobre nawet to jedzenie, ale nie, nie było tego, co po prostu ja, ja lubię. A tu jest taki, jest taki znaczek i to trzeba zeskanować, żeby się dowiedzieć menu, jak jest na telefonie.